Co tam masz w torbie, kapturku?
Ziemniaki.
Ziemniaki. Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę.
No, jaka dostawa. A, tu już mama zrobiła folii. No pięknie. Zarąbiście. Z rozłożoną stopką jedziesz, kobito. No same się nie ruszą. <laughs> Musisz, musisz przejechać, no. Mhm. Tak, i teraz możesz się dopiero ruszyć. No.
Dobra, tylko muszę właśnie tą nóżkę wziąć.
Mhm.
Nie wiem jak.
Tak nie ruszysz. Musisz. Kołami musisz. A, poszło już, dobra. No to git.
Pa, pa.
To pa. A mama już idzie, czy nie?
E, jeszcze coś będzie robić.
O, Webster! Tu twoja czopka jest. Czopka tu twoja jest.
Dobra.
Bierzesz?
Tylko chciałam was tylko coś na chwilę zapytać.
<laughs> Dobra, mam.
Kiedyś ja prosiłam tatka do nas, znaczy do nas, no to chciałam do niego teraz.
Ko- Kogo? Tatka?
No.
Ale tatka dzisiaj nie ma, Władziuś.
Ale jest.
Tak?
Spotkałam go. Wcześniej.
Ale ty chcesz do tatka, czy tatka tutaj?
No, że, żeby ja do niego.
No ale to, wiesz, to <laughs> musisz poczekać, aż cię tatek zaprosi, no to tak nie działa.
Ale przecież jego chyba tata e, pozwolił mi.
Ziomku. No. Aha, już pytałem, już rozmawialiście, tak?
No.
No to idź tylko powiedz mamie i tyle. To nie mogłaś mi powiedzieć, żebym podszedł?
Co my tu mamy przyprawy, bo nie wzięłam soli pieprzu. A w sumie do tego nie wzięłam, nie przesoliłam tego, tylko tą, przy, tą przyprawę.
Yy, może... O Jezu, jak to pachnie. O fuj. Bleh.
Posypałam i to też tak przypadkowo, więc sól by się przydała, nie?
Mhm. To jest pieprz ziołowy?
Nie, to jest jakaś przyprawa, którą znalazłam do gyrosa, nie wiem skąd ją miałam, ale
Dobra. No to chodź.
sól jeszcze. Ale muszę dzieci zgarniać zaraz.
Dobrze.
Wiesz, to urodziny.
Wiem. A swaty już chyba jadą.
A drudzy?
No drudzy to wiesz. 18 najwcześniej strzelam.
Tutaj mamy gzika, ale takiego po mojemu, takiego z tego co było. Koper, e, szczypior, papryka, bo nie było mm, rzodkiewki, trochę czosnku.
Mogę?
No,
Sól.
było, ale za mało.
Zdecydowanie.
A tu jest sól. Jesteśmy uratowani.
Soli, tak. Obowiązkowo. Tam są takie dziurki, duże i małe.
Widzę, ale... Ale tu.
Pani sypnie?
Dobra, taka ona jest taka, wiesz...
Mhm, już jest.
No kiedy?
No ja to wiesz, mam tolerancję sporą na sól.
To tu mało leci z tego, więc sprawdź.
Dobra.
Mm.
Mm.
Co?
Chociaż. Nie wiem, dobra.
Bo tu mało leci, wiesz?
Dobra, może. Może już. Mhm. No. Ło, ale tłuste. No nie? Ta śmietana chyba taka tłusta, tak?
No.
A pieprz jeszcze jest?
Jest tutaj już, ale można dodać ognistego jeszcze.
No Pewnie. Mhm. Dobra.
Gdzie one biegają? Bo muszę je wołać, żeby się przebrały.
Są u sąsiadów. Mhm. Miodzio.
Dobra?
Tak. Jest dobrze.
Dzieciaki! Musicie się zbierać na urodziny!
Jak żyjesz?
Bardzo dobrze. Muszę właśnie je zagonić, bo...
Ładnie wyglądasz. A już idzie, zaraz tu idzie.
Bo muszą się przebrać. Koty, trzeba się przebrać i jedziemy! Trzeba się przebrać i lecimy na urodziny. Miał tu gdzieś tu.
Jedziemy na urodziny!
Przebierasz się? Wypadałoby, co? Nie, no nie tędy. Mhm. Dobra, tędy.
Chodź, Klarucha. Zrobimy ci windę, tylko że nie, Matyśki to wolałbym nie, bo jakby mi wpadła na to, to...
No. No to ale to albo wszyscy, albo ja. O, jeszcze ja.
Nie, no ty? No jak?
Nogi wysoko musisz podnosić. Władziulo! Pożegnaj się!
Władek jeszcze chce zostać.
Ale urodziny są, Władek!
Ale Władek idzie. Władek!
Ale on nie chce iść na urodziny.
Nie, no tak nie możemy zrobić, no.
Mówi, że nie chce. Nie, no jak no.
Teraz się zaczął bawić i wiesz.
Cyk. No dobra, Matyśka, tylko nogi do góry, dobra?
Jo, Władek!
Władysław!
Władek, na urodziny jedziesz!
Mama, mogę się ubrać w sukienkę, ale ładniejszą?
Lećcie już. Lećcie już i, i przebierajcie się. Matula, ty to wiesz co.
Dobra.
Siema Tadek!
Mam czarną sukienkę idę się ubrać, dobra?
Dobrze. Idziesz, Władziu!
Idziesz Władek!
No nie można tak! Umówieni jesteśmy, chodź!
No dobrze się bawią, wiem.
No wiem, no, no nie można tak, no już obiecałam, że będą, no to później wrócę, Boże. Wrócisz, Niuniu, chodź, tutaj chodź!
Władek! Władziuś, cho- chodźcie zrobię windę.
Nie, ja sam.
Tak, sam, na pewno, chodźcie.
No sam. Zapytać rodziców, czy mogę iść.
Kochanie, musimy, my się zbieramy, bo dzieciaki jadą na urodziny, wiesz?
Tadek, oni jadą na urodziny, wiesz, umówieni byli.
Wiem, a ja jadę na kręgiel.
A, no to ekstra!
Aha. No to super.
Fajnie było? Cieszę się.
Do dobrej zabawy, Tadek.
Dziękuję. Leć, idziemy się przebierać. Trzymaj. Babciu?
Daj, ja nagrywam.
Ciocia przyjechała. Ty nagrywasz?
No to weźcie klucze. A ty masz klucze, czy nie?
Nie mam. Muszę.
Ej, co mnie tu tak... A, to pies chyba. No mokre mam całe te. I tak się żyje na tej wsi. Ej, no planujecie im otworzyć, czy nie? Co jest?
Nie chcę.
No ja ciebie też.